Jeżeli przeprowadziliście dużą aktualizację Windowsa jedenaście i coś jest grubo nie tak, to musicie wiedzieć, że przez pewien okres możecie wrócić do poprzedniej wersji systemu. W tym poradniku pokażę Wam, jak to zrobić i co ważne, jak nawet sześciokrotnie wydłużyć okres, w którym możecie przeprowadzić tak zwany rollback. Ja mam na imię Paweł, a to jest moje Smartful Ideas. Zaczynamy. Po każdej większej aktualizacji systemu w Windows jedenaście domyślnie mamy dziesięć dni na przetestowanie, czy wszystko jest w porządku i na ewentualny powrót do poprzedniej wersji, czyli na przeprowadzenie tak zwanego rollbacku. Po tym okresie niestety nie ma już możliwości powrotu i jeżeli bardzo nam na tym zależy, to będziemy musieli przeprowadzić czystą instalację systemu. dziesięć dni to zdecydowanie za mało na porządne przetestowanie dużej aktualizacji, ale na szczęście jest sposób, żeby okres ten wydłużyć nawet do sześćdziesięciu dni. Zaraz Wam wszystko pokażę. Idziemy do komputera. Jestem teraz na maszynie wirtualnej z Windowsem jedenaście świeżo zaktualizowanym do wersji dwadzieścia dwa H dwa. Jeśli nie minęło jeszcze dziesięć dni od aktualizacji i chcemy wrócić do poprzedniej wersji systemu, to musimy otworzyć ustawienia systemowe. Możemy kliknąć prawym od myszki na przycisk Start i wybrać ustawienia, albo użyć skrótu klawiszowego Windows i I. Zostajemy po lewej na karcie System, a w głównej części okienka szukamy opcji Odzyskiwanie i wchodzimy do niej. W sekcji Opcje odzyskiwania powinniśmy mieć opcję Wróć. To jest właśnie ten magiczny przycisk, który pozwala nam zrobić tak zwany rollback wersji systemu. Jeśli go nie widzicie, to znaczy, że niestety od aktualizacji minęło więcej niż dziesięć dni. Zanim przejdziecie do rollbacku, pamiętajcie, żeby zrobić kopię najważniejszych plików. Mimo że korzystamy z wbudowanych narzędzi systemu, to zawsze jest ryzyko, że coś może pójść nie tak. Po kliknięciu na przycisk Wróć, Microsoft zapyta nas, dlaczego chcemy wrócić do poprzedniej wersji. Ja zaznaczę na przykład, że nie działa mi któraś aplikacja, ale nie powiem która. Klikamy na dalej. Microsoft po raz drugi spróbuje mnie zniechęcić do rollbacku, sugerując, żebym sprawdził aktualizację, bo może któraś z nich naprawi błędy. My idziemy dalej i klikamy na nie, dziękuję. Microsoft po raz trzeci trochę nas nastraszy, ale my wiemy, co robimy i klikamy na dalej. Dostaniemy czwartą informację o tym, żeby pamiętać hasło. Znowu idziemy dalej. W ostatnim okienku potwierdzamy, że jesteśmy pewni naszej decyzji. Klikamy na wróć do poprzedniej kompilacji. Komputer zacznie proces rollbacku, a my musimy poczekać. Oczywiście upewniamy się przy tym, że komputer jest podłączony do zasilania i cierpliwie czekamy. Po zakończeniu całego procesu sprawdzamy wersję systemu. Jest dwadzieścia jeden H dwa. Zanim pokażę Wam, jak wydłużyć okres, w którym możemy przeprowadzić rollback, mam do Was prośbę. Jeśli ten poradnik okaże się dla Was wartościowy, to pamiętajcie, żeby tam na dole zostawić mu kciuka w górę. Subskrybujcie też Smartful Ideas i włączcie powiadomienia. To Was nic nie kosztuje, a mój kanał będzie się rozwijał dzięki temu dużo szybciej. Jeśli macie jakieś pytania albo uwagi, to dajcie znać w komentarzach. Chcę wiedzieć, jak mi idzie. A teraz wracamy do poradnika. Teraz pokażę Wam, jak wydłużyć możliwość rollbacku z dziesięciu do nawet sześćdziesięciu dni. Otwieramy menu Start i zaczynamy pisać C M D. W wynikach pojawi się wiersz polecenia. Po prawej klikamy na Uruchom jako administrator i udzielamy ewentualnej zgody na wprowadzanie zmian w komputerze. W wierszu polecenia, czarnym okienku, które się wyświetli, wklejamy tę komendę. Macie ją w opisie pod filmem. Po wciśnięciu Enter dostaniemy informację, przez jak długi okres aktualnie możemy dokonać rollbacku. To tutaj, uninstall windows dziesięć. Jeśli chcemy wydłużyć ten okres nawet do sześćdziesięciu dni, musimy wkleić trochę inną komendę, o właśnie tę. Na jej końcu będziemy mieli parametr value, który zmieni nam okres możliwego rollbacku na podaną liczbę dni. W tym przypadku mamy sześćdziesiąt. Po wciśnięciu Enter powinniśmy dostać informację, że operacja została wykonana pomyślnie. Kiedy znowu wprowadzimy pierwszą komendę, wystarczy wrócić do niej wciskając kilkukrotnie na klawiaturze strzałkę w górę i sprawdzimy jeszcze raz parametr uninstall window. Zobaczymy, że jest przy nim liczba sześćdziesiąt. Właśnie wydłużyliśmy sobie możliwość powrotu do poprzedniej wersji Windowsa do sześćdziesięciu dni. Pamiętajcie, żeby sprawdzać i ewentualnie zmieniać ten parametr po każdej większej aktualizacji systemu. Jeśli po wpisaniu którejś z komend pojawi się błąd numer jeden jeden sześć osiem, to znaczy, że aktualnie na komputerze nie ma żadnej kopii zapasowej poprzedniej wersji systemu i w związku z tym nie możecie sprawdzić albo zmienić liczby dni, w których możecie dokonać rollbacku. Na koniec jeszcze jedna bardzo ważna informacja. Niedawno opublikowałem film dotyczący oczyszczania dysku. Warto wiedzieć, że nasza zapasowa kopia poprzedniej wersji systemu znajduje się na dysku systemowym w katalogu windows kropka old. Jeśli usuniemy ten folder za pomocą narzędzia oczyszczanie dysku lub ręcznie, to uniemożliwimy sobie rollback.
To tyle w tym krótkim poradniku. Jeśli czegoś się ze mną nauczyliście, to zostawcie temu filmowi łapkę w górę. Jeśli interesuje Was więcej tego typu materiałów, to subskrybujcie mój kanał i włączcie powiadomienia. Będziecie wtedy na bieżąco. Ja mam na imię Paweł, a to było moje Smartful Ideas. Jak zwykle dzięki, że oglądaliście do końca. Do zobaczenia. Cześć!